Dzień dobry Państwu, witam Państwa na konferencji prasowej Komitetu Stop Spalarni w Nowym Sączu. Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o uchwałę referendalną, bo do tego należy się cofnąć bezpośrednio przed terminem dwudziestego czwartego lipca. Zaskarżyliśmy tą uchwałę do wojewody jako komitet. W dniu dwudziestego pierwszego czerwca jest dokument, który został również odebrany przez wojewodę w dniu dwudziestego trzeciego czerwca i na to mamy potwierdzenie, mamy dokumenty. Ale jeżeli chodzi o samo zaskarżenie, to uważamy, że mm, są to źle zredagowane pytania do mieszkańców. W naszym przekonaniu pierwsze pytanie, czy jesteś za budową czy rozbudową składowiska odpadów komunalnych, jest popełniony błąd logiczny, jak już żeśmy mówili, ponieważ jest tu kwestia taka, że w jednym pytaniu mamy dwa pytania. Czy jesteś za rozbudową istniejącego składowiska, czy jesteś za budową nowego składowiska? Nie ma tutaj wskazanej lokalizacji nawet nowego ewentualnego składowiska, które tutaj było. Natomiast należy podkreślić, że decyzję o budowie nowego składowiska podejmuje marszałek. Nie podejmuje miasto, tylko podejmuje marszałek województwa. Natomiast najwięcej zastrzeżeń budzi nasze drugie pytanie, które jest w brzmieniu, czy jesteś, czy w Nowym Sączu przy ulicy dwudziestego dziewiątego listopada powinna powstać instalacja termicznego przetwarzania odpadów komunalnych w celu uzyskania tańszej energii cieplnej przez odbiorców Miejskiego Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej, o ile instalacja ta będzie zgodna z przepisami o ochronie środowiska i ochronie zdrowia oraz będzie zagospodarowywać odpady komunalne wytworzone przez mieszkańców Nowego Sącza na preferencyjnych warunkach. Po pierwsze, Rada Miasta, formułując pytanie do wyborców, określa jednocześnie dość precyzyjnie o sposobie zagospodarowania odpadów tutaj przy ulicy dwudziestego dziewiątego listopada. Natomiast zgodnie z planem zagospodarowania, który na dzień dzisiejszy mamy na tym terenie, w granicach obszaru objętego planem zakazuje się realizacji przedsięwzięć zawsze mogących znacząco i potencjalnie znacząco oddziaływać na środowisko, jak również w granicach obszaru objętego planem obowiązuje zakaz składowania, odzysku i unieszkodliwiania odpadów. W sformułowaniu również w tym pytaniu w celu uzyskania tańszej energii cieplnej przez odbiorców miejskiego przedsiębiorstwa sugeruje wprost wyborcom, że ceny całego przedsięwzięcia, jaką że celem całego tego przedsięwzięcia, jakim będzie spalarnia, nie jest zagospodarowanie komun- odpadów komunalnych, lecz pozyskanie tańszej energii cieplnej i ten zapis pozostaje w sprzecznością z uchwały.
z którego wynika w sposób jednoznaczny, że to zagospodarowanie odpadów komunalnych na terenie miasta Nowego Sącza stanowi dla wspólnoty lokalnej istotny problem, a referendum określi jego teoretycznie metody rozwiązania. Natomiast jeżeli chodzi o, o zwrot, o ile instalacja ta będzie zgodna z przepisami o ochronie środowiska i ochronie zdrowia, yy, sugeruję, że jeżeli powstanie ona, jeżeli ona nie zagrozi środowisku ani zdrowiu. Pytanie jest to oczywiście, przenosi tutaj nam do karty tej, do głosowania istotny warunek kampanii referendalnej, sugerując wyborcom, że, że przedsięwzięcie to nie przyniesie negatywnych konsekwencji dla ludzi, co w naszej ocenie są tylko dywagacjami niczym niepotwierdzonymi, a wręcz przeciwnie, uważamy, że jednak bardzo duży skutek na, odniesie to dla mieszkańców całego miasta, nie tylko dzielnicy tutaj naszej osiedla Nawojowska, tylko dla całego miasta. W związku z naszym pismem do Urzędu Miasta wpłynęło pismo wojewody małopolskiego w dniu dwunastego lipca, gdzie służby prawne wojewody małopolskiego powzięły w wątpliwość oba pytania, które zostały sformułowane w przedmiotowej uchwale. Jednocześnie wojewoda nawet zadeklarował, że w przypadku, gdyby podległe panu prezydentowi służby napotkały trudne do przezwyciężenia przeszkody w modyfikacji sformułowanych pytań referendalnych, Małopolski Urząd Wojewódzki w Krakowie wyraża gotowość ewentualnej pomocy przy ich opracowaniu. W związku z tym, że po tym piśmie, po piśmie wojewody, które było, w związku z tym, że ta uchwała pojawiła się w dzienniku jednak urzędowym i została ona opublikowana, w dniu wczorajszym złożyliśmy do, do W S A, tutaj jest pismo, za pośrednictwem pana Krzysztofa Głuca, odwołanie do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego na przedmiotową uchwałę. Mamy nadzieję, że Wojewódzki Sąd Administracyjny się pod tym, nad tym pochyli. Natomiast jednocześnie w związku z tym odwołaniem złożyliśmy wniosek do Rady Miasta o wstrzymanie wykonania przedmiotowej uchwały na, na dzień dzisiejszy. Warto tutaj również podkreślić, że mm, brak było i brak jest kampanii informacyjnej, która poprzedza, powinna poprzedzać przedmiotowe referendum przez osoby, które są jego uchwałodawcą. W związku z tym kampanii referendalnej do dzisiaj nie ma. Ja mam sygnały, że jest problem z oplakatowaniem nawet miast, że nie ma ani w internecie, ani na tablicach informacyjnych nie ma fizycznie informacji, że, że takie referendum w ogóle będzie miało miejsce. Natomiast w związku z tym bardzo prosimy pana prezydenta o podjęcie jednak inicjatywy uchwałodawczej w sprawie wstrzymania referendum do czasu zgodnie ze złożonym po prostu pismem. Natomiast należy tutaj podkreślić również, że nie dla spalarni w tej lokalizacji, nie dla spalarni wybudowanej przez prywatnego inwestora, jak również przykre jest to, że Nasz obecnie panujący pan prezydent był również pracownikiem firmy Newag, która, jakby na to nie patrzeć, chce taką instalację wybudować na terenie miasta Nowego Sącza. Natomiast jeszcze jest jedna sprawa, o, o której chciałabym tutaj wspomnieć. Spółka Nowa, której jesteśmy właścicielem tak naprawdę wszyscy, ponieważ jest to spółka miejska, gdzie wszyscy mieszkańcy tak jakby są jej właścicielami. Wystąpiłam jako przedstawiciel, czyli mieszkańcy wystąpiliśmy do spółki nowej o, czyli do spółki tak naprawdę mieszkańców, o udzielenie informacji publicznej związanej z przetargami od dwa tysiące osiemnastego roku, dotyczącej właśnie ilości odpadów między innymi, która była wywożona i która była przetwarzana przez spółkę. W zeszłym tygodniu otrzymałam pismo od spółki nowej. Otrzymaliśmy pismo jako mieszkańcy od spółki nowej, że za udzielenie informacji publicznej, która tak naprawdę powinna być nam dostępna, spółka nowa chce mieszkańcom wystawić rachunek ponad sześciu tysięcy złotych za udostępnienie informacji publicznej. No, jest to trochę dziwne, ponieważ wygląda to w taki sposób, jakby ktoś zabraniał dostępu informacji publicznej i danych, które się tak naprawdę mieszkańcom należą, żeby oni o nich wiedzieli i je znali, po prostu zabrania dostępu. Także wystąpiłam w imieniu wszystkich do, do spółki nowej, czyli tak jakby spółki miejskiej, czyli naszej, o przekazanie specyfikacji, co wchodzi ewentualnie w tą kwotę ponad sześciu tysięcy złotych, czym chcą nas obciążyć. Także czekam na, na odpowiedź spółki i kolejne kroki będą dalej podejmowane. Także ym, jeszcze może najważniejsza rzecz. Ym, jeżeli chodzi o samo referendum, bo z tego co widzimy, referendum na dzień dzisiejszy jest dwudziestego czwartego, chociaż zobaczymy, jakie decyzje zostaną podjęte. Należy tutaj pamiętać, że ym, jeżeli chodzi o samą budowę składowiska odpadów czy, czy rozbudowę istniejącego, no tak jak mówię, zaskarżyliśmy te pytania. Zaskarżyliśmy również drugie pytanie. W związku z tym to ważne jest, żeby mieszkańcy poszli i wypowiedzieli się w temacie, jeżeli to referendum w ogóle będzie, żeby wypowiedzieli się, wypowiedzieli swoje zdanie dotyczące tego referendum, jeżeli ono będzie i ewentualnie tych pytań, które tam są podane. Jest to, jest to istotne jednak bardzo, żeby, żeby mieszkańcy mieli tutaj możliwość, owszem, wypowiedzenia się. Natomiast tak jak mówię, no z tymi pytaniami, w jaki sposób one są sformułowane, no jest nam niezmiernie przykro, że pomimo tego, że wojewoda zaproponował pomoc w zmianie tych pytań, a my prosiliśmy w związku z tym, że to jest zaskarżone do W S A o wstrzymanie na dzień dzisiejszy tego wykonania, no na dzień dzisiejszy jest zrobione wszystko, żeby jednak to, to było dwudziestego czwartego, kiedy mieszkańcy są jednak na urlopach. Dziękuję.
I co, jakie będą kolejne kroki po, po niedzieli, no jeżeli to referendum będzie?
Nie mówimy o...
Będziemy czekać na rozstrzygnięcie Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Krakowie. To, to jest pewne.
No a jak nie będzie go do, do, do głosowania, do referendum, bo dwa dni tylko, tak?
To znaczy, to się zgadza, natomiast tak jak mówię, no tutaj mamy pełną, pewną procedurę, ponieważ dopóki uchwała nie została opublikowana w Dzienniku Urzędowym, my nie mogliśmy też złożyć odwołania do, do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego. W związku z tym, że ta uchwała jest już w dzienniku, złożyliśmy odwołanie. Oczywiście Wojewódzki Sąd Administracyjny może się nad tym pochylić. Zawsze może się okazać, że, że referendum to zostało przeprowadzone niezgodnie. Nawet po, po fakcie już wykonania tego referendum, więc tu jest kwestia już wydatkowania pieniędzy i decyzji, jaką podejmie miasto.
Na dzisiejsze popołudnie jeszcze jest zaplanowana debata. Państwo weźmiecie w niej udział?
Nie.
Na dzień dzisiejszy, jeżeli jest kwestia debaty, to nie chciałam się do końca wypowiadać na jej temat. Natomiast nie chciałabym brać udziału, tak samo jak nikt nie chce brać udziału w, misti- w mistyfikacji, która tutaj ma zostać zrobiona i ma zostać przedstawiona.
Bo to jest farsa.
Czyli możliwe, że nie będziecie dzisiaj w niej uczestniczyć?
Możliwe. Referendum powinno być zrobione po wakacjach, kiedy są mieszkańcy i na pewno nie z takimi pytaniami.
I nie, i nie, nie, w, nie w tak, z takim, bo to jest dla mnie to jest wariactwo, to, to, to teraz to referendum. Wariactwo, a nie, a nie, a nie referendum. Ale przecież nie ma żadnego ogłoszeń, nigdzie nic nie ma. Nie wiem, panowie jeździcie.
Wielu ludzi jest za spalarnią, ale nie w tym miejscu, a nie ma takiego pytania.
Sprawa. Nie w tym miejscu, proszę państwa, jesteśmy w Kotlinie.
No to co to jest?
Mieszkamy w Kotlinie.
Może ja zapytam właśnie, jakie jest Państwa zdanie w ogóle odnośnie tego?
Wie pan co, no my jesteśmy zbulwersowani tym po prostu, co się dzieje.
My jesteśmy przeciwko tej lokalizacji.
Wie pan co, to jest wszystko po prostu przepłacone, zapłacone i tak dalej. Trzeba powiedzieć sobie krótko, jasno i zwięzłowato. Takie jest moje zdanie.
Ale jesteście za spalarnią, czy nie w ogóle?
Wie pan co, nie w tej lokalizacji, przepraszam bardzo. Nie w Kotlinie, przede wszystkim.
No.
Na obrzeżach niech sobie zrobią.
Przecież Sącz jest jednym z najbardziej zanieczyszczonych miast w Polsce.
I proszę pana, i jeszcze jedna sprawa.
To jeszcze będzie gorzej.
Jeszcze jedna sprawa. Powinna, powinien to być holding Urzędu Miasta, żeby my, myśmy mieli jakikolwiek wgląd, a tu będzie prywatny i on będzie, co będzie chciał, to będzie robił.
Ale przecież nie będzie nic taniej.
Niestety. No oczywiście, że nie będzie taniej.
To się zgadza, bo to wszędzie jest tak, że my mamy rodzinę w Bydgoszczy i tam w Bydgoszczy w środku się nie zgodzili miasta.
On sobie będzie dyktował warunki. Także...
Jest na obrzeżach. Przepraszam, proszę państwa.
A w Krakowie to samo. Przecież na, na, nie wiem, byliście, wiecie panowie gdzie jest.
No. Żadnej, nigdzie w Polsce nie ma w środku.
Ja byłam w tej spalarni, proszę pana, tam jest dwa hektary. I proszę mi powiedzieć, ile tutaj tego jest? Pół hektara? Nie wiem, ile tu jest. No, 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 na terenie to nie, to dalej, dużo dalej.
No, to nie w środku.
I jest holding i oni wtedy korzystają. A tutaj co? On będzie sprzedawał do M P C U, jaką se cenę wy, wystawi, to taką, ta, taką mu zapłacą.
A poza tym, dlaczego mamy niemieckie czy włoskie śmieci tutaj palić? Niech oni sobie palą u siebie, skoro to jest takie dobre i nic nie szkodzi, to, to czemu oni tam nie spalają, tylko tu chcą?
No, jakieś umowy są podpisane. No, no właśnie. No.
My jesteśmy jacyś gorsi od nich?
Jesteśmy drugim miastem, które jest najbardziej zanieczyszczone w Polsce i my mamy jeszcze mieć w centrum miasta, mamy mieć spalarnię śmieci.
Ja byłam w Krakowie na, na, w tym Nowej Hucie, na, w tej spalarni.
To jest...
Tam myśmy byli cztery godziny, nie wiem, któryś z panów już chyba mnie kiedyś tam pytał. To proszę państwa, to tam nie jest tak. Tam musi być wszystko zabezpieczone i ja powiedziałam, że w Nowym Sączu chcą wozić pociągami. To się wyśmiał pan dyrektor, że takich rzeczy się nie robi. Tylko musi być samochody specjalistyczne, samochody są do tego, wszystko musi być zamknięte, no i oczywiście obszar. I, I on też powiedział, że to nie jest, że sto procent będzie, będzie czyste powietrze, ta, ta, że tego filtry są filtrami, ale filtry y, oni kumulują coś siedemdziesiąt do osiemdziesiąt procent, a reszta no niestety idzie. A u nas jest, kot, jest kotlina.
Przecież nie ma spalania w tlenie nieszkodliwego.
No. Proszę sobie tam popatrzeć, o, na Mileniu.
Mieliśmy ekspertów i y, tą opinię pani powiedziała, pani ekspert powiedziała y, na forum Rady
Tam fajnie widać. Teraz.
Działki
Miasta.
Działki zabierają.
zabierają, chcą zrobić bloki, no, no to miała być taka piękna zieleń wokół.
Tak. Tak. Nie no, będzie prawdopodobnie. Co to będzie? Co to będzie? Bo Albusia, no coś będzie za to,
No kwiatki będą, wszystko będzie.
Taka jest sprawa, że wiatry wieją od Kotliny,
za to spalarnię będziemy mieć. Nie będzie nic?
Nie, tego tematu jeszcze, jeszcze nie tykajmy.
od Doliny Dunajca i od Doliny Popradu na miasto, a nie odwrotnie.
Nie, bo to, to naprawdę będzie za chwilę na grubo.
Więc to dotyczy całego miasta, nie tylko naszej dzielnicy. Bo wszyscy mówią, że nie, bo to filtry będzie i będziemy mieli tam czyste powietrze gdzieś na Barskiej i na Sucharskiego. Wcale nie. Jak, jak państwo tutaj stoicie, wiatr wieje cały czas od Doliny Dunajca i od Doliny Popradu. I on będzie i wieje na, na miasto, a nie tutaj. My nawet będziemy może mieć czystsze, jak wieje, no oczywista sprawa. Jesienią to przecież tragedia będzie.